Witam, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Po raz kolejny piwne okazje. Piwne okazje, czyli ciekawe, atrakcyjne piwne oferty w polskich sieciach handlowych, które znalazłem specjalnie dla Was i tutaj je przedstawiam. Po pierwsze, promocja, która gdzieś mi umknęła i która kończy się 25 czerwca, czyli chyba właśnie dokładnie tego dnia, kiedy ten film się ukazuje. 25 czerwca to jest ostatni moment, aby w sklepach sieci Intermarché kupić sobie pięciopak piw Miłosław z browaru Fortuna i do tych pięciu piw Miłosław dostajemy pokal, firmowy pokal. Ten cały zestaw kosztuje 24,99. Oferta ważna do 25 czerwca. Nie wiem, czy będzie można za tę cenę jeszcze dostać po 25 czerwca, więc dzisiaj, jeżeli ktoś ma możliwość, ma okazję, niech się udaje do najbliższego Intermarche i tam się zaopatrzy właśnie w ten zestaw. Więc to daję na jedynkę, na pierwszego newsa, bo jest to chyba bardzo też atrakcyjna oferta, zwłaszcza jeżeli ktoś lubi piwa z Miłosławia, jeżeli ktoś kolekcjonuje firmowe pokale, nadarza się okazja, aby kupić 5 niezłych piw i do tego firmowe szkło, więc polecam. Idziemy dalej. Carrefour. W Carrefourze może nie jakaś rewelacyjna promocja, ale kogoś być może zainteresuje. Piwa z limitowanej edycji Żywca, Bok marcowe i białe w cenie 2,79 za butelkę, plus do tego chyba jeszcze doliczają kaucję za butelkę zwrotną. Równolegle w Żabkach i we Fresh Markecie promocja na Ciechana lagerowego. Ciechan lagerowe, zdaniem wielu najlepsze piwo z Ciechanowa. Butelka za 2,99. Cena regularna tego piwa to 3,69, więc promocja całkiem sensowna. Butelka Ciechana lagerowego za 2,99, do tego jeszcze doliczają w Żabce i we Fresh Markecie 50 groszy kaucji za butelkę zwrotną. Netto. Netto do tej pory u nas nie gościło, więc zagościło. W Netto możemy kupić sobie 4 piwa Starowar. To są takie lekkie czeskie lagery, ważone W browarze Brewer w Ostrawie, który jest jakoś tam kapitałowo chyba powiązany z Furmanem z Połczyna Zdroju. 4 piwa Starowar za 8 zł. Myślę, że na grilla albo na mecz, albo na jakąś imprezę bardzo ciekawa propozycja. W tym samym Netto, również do 29 czerwca, bo te oferty do 29 czerwca są aktualne. Niemiecki klasyk, niemiecki klasyczny lager Bitburger. Bitburger 3 puszki za 7 zł. Bitburgera znamy, można go też w Lidlach dość regularnie spotkać, więc myślę, że to też jest interesująca oferta. Bitburger 3 puszki za 7 zł. W Piotrze i Pawle ciekawa oferta, też do 29 czerwca. Namysłów białe pszeniczne, czyli Witbier z Namysłowa, butelka za 3,29. Pils z Namysłowa 2,29 za puszkę 568 ml, czyli za pintę. I do tego jeszcze mamy noteckie jasne za złoty 99, czyli też bączek oczywiście 0,33, czyli też ciekawa oferta. W Stokrotce jest taka sieć sklepów, mało chyba rozpowszechniona, ale jest. Do 9 lipca w Stokrotce można kupić piwa z browaru Sulimar, czyli Corneliusy smakowe, banan, cytryna, grapefruit za 3,49 butelka, a także Trybunał niefiltrowane Bączek za złoty 99 i Trybunał Trójsłodowe za 2,99. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o oferty. Dla porządku jeszcze dodam, że promocja na Ciechana Lagerowego we Fresh Markecie i Żabce obowiązuje do 1 lipca, a na Żywce, Bok Białe i Marcowe w Carrefourze do 30 czerwca. Piotr i Paweł do 29 czerwca, o tym wspomniałem. Ok, tak to wygląda, jeżeli chodzi o piwne okazje. Będą oczywiście kolejne odcinki. Śledzę wszystko na bieżąco, jeżeli coś interesującego się pojawi, na pewno wrzucę na vloga. Dzięki wielkie za uwagę. Owocnych zakupów życzę. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!